Dobra, wlecą dwa filmy, bo jak już wiadomo, no E D, E D pięćdziesiąt ani do dziewięćdziesiąt, ani do D T siedemdziesiąt pięć nie ma szans. A powiem wam, że D T siedemdziesiąt pięć w, w jednym z poprzednich porównań z E D dziewięćdziesiąt to ja mu trochę chyba umniejszyłem, bo on wcale aż tak gorzej od, od E D dziewięćdziesiąt nie gra. E D dziewięćdziesiąt tylko dzięki tym trochę większym głośnikom basowym ma ten bas trochę taki trochę lepiej wybrzmiewający się, ale jednak D T siedemdziesiąt pięć tą detaliczność ma bardziej zbliżoną do Sharpa W Q T trzysta siedemdziesiąt czy do Condora, ale raczej prędzej do Sharpa, bo obydwa grają plastikowo i tylko ta plastikowość mnie w nim trochę denerwuje. Jest taka mocno słyszalna, ale poza tym detalami i basem to on jednak niewiele gorzej gra od tego E D dziewięćdziesiąt. Nawet się wydaje tak trochę bardziej bogato, a E D dziewięćdziesiąt gra trochę mocniej, ale jest taki trochę bardziej ulany, jakby to powiedzieć. No już tak trochę pod, pod ten nowoczesny styl, a D T siedemdziesiąt pięć trochę w tym starszym, takim bardziej detalicznym klimacie jest. No ale no jest troszeczkę, troszeczkę słabszy jednak. No nie aż tak o dużo od tego E D dziewięćdziesiąt, ale jest trochę słabszy. Bo to też można się pogubić, zależy co się na nim puści. Ale mm, tutaj można by dyskutować, który gra lepiej, czy D T siedemdziesiąt pięć, czy E D dziewięćdziesiąt. Ale no fakty są takie, że E D dziewięćdziesiąt ma trochę bardziej skromną tą scenę. Gra tylko tak ładniej basowo, dynamiczniej, ale D T siedemdziesiąt pięć też bardzo dobrze, bardzo ładnie. Może ja tak wcześniej trochę bardziej na niego narzekałem, bo w Condorze mi się trochę bardziej barwa brzmienia podoba. Właśnie tam nie, nie słychać tego plastiku takiego. Yy, I tak samo yy, nawet plastikowy Sharp W Q T trzysta siedemdziesiąt, mimo że też jest plastikowy, to już brzmi tak jakby troszkę bardziej naturalnie od tego D T siedemdziesiąt pięć, ale D T siedemdziesiąt pięć i tak jest mocniejszy od Sharpa. Tego Sharpa, który pokonał E D A pięćdziesiąt. No kto ogląda, ten wie, o którym Sharpie mowa, moim najlepszym Sharpie, czyli W Q T trzysta siedemdziesiąt. E D, znaczy D T siedemdziesiąt pięć i tak jest od niego mocniejszy. Także tutaj, no nie umniejszając, D T siedemdziesiąt pięć muszę trochę zwrócić honor, bo on jak na Panasonica, a wszystkie Panasoniki grają tak trochę plastikowe i tylko do tego się w nim czepiałem, ale to jest nadal jedna z najlepszych kobr. Nawet ten E D dziewięćdziesiąt tak za wiele mu nie podskakuje, bo ma swoje plusy i minusy, bo to, że gra mocniej, nie znaczy, że jest lepszy, bo D T siedemdziesiąt pięć nadal gra detaliczniej. No i mam nadzieję, że już ten temat dwóch kobr Batalii dwóch kobr wyjaśniłem wystarczająco jasno. One obydwie są dobre, ale troszeczkę się różnią dźwiękiem. No i nie tylko, ale dobra, kończę, zmykam, hejka.